Witam was bardzo serdecznie, z tej strony OgnistyShadow, a to jest odcinek taki informacyjno, taki e, służący, żebym się wygadał troszeczkę. E, słuchajcie, jest dwudziesty piąty październik dwa tysiące jedenasty rok, godzina dwunasta pięćdziesiąt sześć dokładnie. Właśnie wróciłem ze szkoły, troszeczkę zmęczony i pori-, poirytowany dzisiejszymi lekcjami i zachowaniami niektórych, e, niektórych no, kolegów z mojej klasy. E, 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 e. Wracam ze szkoły i tak sobie myślę, że wejdę sobie na swój kanał. Patrzę, wchodzę, Jezu, jest, wreszcie osiągnąłem liczbę stu subskrypcji. Wow. Nie no, naprawdę, to jest dla mnie całkiem pokaźna sumka. Ja się nie spodziewałem, że w tak krótkim czasie zdobędę aż tylu y, subskrybentów. Y, oczywiście, tak jak mówiłem, to jest dla mnie, wow, duża liczba, ale dla moich kumpli po fachu, że tak powiem, to jest liczba mała, no nie ma co ukrywać, no ale ludzie, ja się tak bardzo cieszę, że normalnie sobie, nie wiem, idę chyba z psem wyjść na dwór, bo nie wiem, czy wiecie, ale no ja mam obowiązek chodzenia z psem na dwór po szkole, codziennie po szkole. No i tak wracam, tak trzynasta, zazwyczaj tak około czternastej wracam. No i właśnie jest taka bania, że ja z tym psem nie wychodzę. Mama wraca z pracy, się pyta: Mateusz, byłeś z psem? A wie, no byłem. A nie byłem. No tak, takie drobne kłamstewko. Ale właśnie dzięki wam, dzięki tym stu ludziom, którzy zas-, zasubskrybowali mój kanał, właśnie dzisiaj mój, mój piezor yy, yy, pójdzie na dwór wcześniej. Wow! On się też pewnie bardzo, bardzo cieszy. Yy, niam, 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 niam. Hopsia, hopsia, co by tu jeszcze powiedzieć? Yy, yy, yy. A no już mi się przypomniało, co miałem powiedzieć. Otóż informacje teraz takie dotyczące filmików. No przyznam się, miałem taką drobną przerwę. Nie wstawiałem filmik chyba trzy tygodnie, a wiem, to jest no, no duży okres czasu, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Właśnie teraz powstaje już trzeci odcinek opowieści Minecrafta i będę się starał od tego momentu, żeby filmiki pojawiały się regularnie, co jakiś czas, co trzy, co cztery dni, coś, coś, coś właśnie w tym okresie czasu. I, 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 i. Jeszcze zapowiedź o nowej serii. W sumie nie wiem, jaka to będzie seria, bo mamy dopiero takie propozycje, co tam nagrać. Albo ja sam będę nagrywał, albo sam plus do tego jacyś tacy ludzie, w sensie, że aby tam jakieś postacie epizodyczne, albo seria z graczem innym, czyli na przykład, nie wiem, jest nas dwóch i mamy jakieś tam przygody, nie? Także spodziewajcie się nowej serii, nie wiem, kiedy ona powstanie, ale się spodziewajcie, tutaj was tak informuję specjalnie, żebyście już wiedzieli.
No i co tam? No, no i ja pozdrawiam serdecznie wszystkich tam. Trzymajcie się. Dzięki jeszcze raz za te sto, sto subskrypcji. Ojejciu, jak to fajnie brzmi. Podejdę do mamy i powiem: mamo! Ona powie: co? Ja wiem, gu... Mam sto subskrypcji na YouTube. A ona: wow, synku, świetnie! Oczywiście tak to nie będzie wyglądało. Podejdę do mamy: mamo, mam sto subów na YouTube. Co masz? sto subów. Jakich subów? Nieważne. No nic, dobra, tutaj nie będę już żadnych smutów yy, dalej opowiadał, tylko się z wami pożegnam. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, cześć, pa, pa! No i taki malutki post scriptum. E, jeszcze bardzo chciałbym podziękować, szczególne właśnie podziękowania dla NoLife'a sześć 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 za to, że mi pomógł e, w rozsławieniu mojego kanału. Dzięki serdeczny ziomek, trzymaj się ty też, na razie.